Dzień dobry kochani, uśmiecham się do Was, choć trwa kampania wyborcza i jest ostro, a uśmiecham się nie tylko dlatego, że oczywiście miło Was widzieć, ale także dlatego, że nawet w kampanii wyborczej, nawet w najciemniejszych czasach odrobina poczucia humoru, choćby czarnego, nie zaszkodzi, o czym przypomniał mi ostatnio Donald Tusk, obsadzając na liście wyborczej Romana Giertycha w Kielcach z ostatniego miejsca przeciwko Jarosławowi Kaczyńskiemu. Cieszę się bardzo, że ten symboliczny pojedynek się odbędzie, bo chociaż słowo symbolicznie może brzmieć tak myląco, lekceważąco, to bynajmniej nie jest to nic lekkiego, ponieważ, o czym wiedział już świetnie Goebbels, a po nim i przed nim zresztą też inni wspaniali spin doktorzy, symbole w polityce są bardzo ważne, być może najważniejsze, ponieważ ludzie, wbrew temu, co chcieliby o sobie myśleć, nie głosują na programy, tylko głosują emocjami. Głosują na rzeczy i ludzi, które wywołują w nich emocje, a symbole wywołują emocje. Ten pojedynek Romana, z Kaczyński, Romana Giertycha z Jarosławem Kaczyńskim będzie bardzo znaczący na wielu różnych płaszczyznach. Także dlatego, o czym przypomniał, bardzo inteligentnie w, to zrobił, w, wplótł to w wątki kampanijne bardzo sprytnie Donald Tusk. Giertych był wicepremierem u Kaczyńskiego, więc występowanie teraz Kaczyńskiego przeciw Giertychowi to jest pokazanie myliłem się. To jest na takim głębszym poziomie podprogowo ze strony Kaczyńskiego przyznanie się do błędu, bo skoro obsadziłem w roli wicepremiera gościa, przeciwko któremu teraz staję, no to znaczy, że to nie był najlepszy wybór. Poza tym pewność Kaczyńskiego z pewnością osłabi fakt, że Giertych zna zagrywki Kaczyńskiego, wie, do czego jest zdolny, zna jego triki i zna prawdopodobnie jego tajemnice, ponieważ był przez jakiś czas jego ministrem, jego wicepremierem, był członkiem jego rządu. Z tego też powodu to będzie pojedynek, który wzbudzi emocje, a o to też chodzi. Osłabianie psychologiczne Kaczyńskiego, no to też jest kampania wyborcza. Dziś będzie felieton o tym, może nie tylko o tym, ale to będzie leitmotivem tego felietonu, szanowni Państwo, również wyborcy opozycji, którzy dziś wieszacie psy na tej decyzji Tuska o obsadzeniu Romana Giertycha, danie mu miejsca na liście wyborczej, że musicie się zdecydować. Jak każdy dorosły człowiek musicie zdecydować i to jest taki najlepszy moment, bo to jest gra o wszystko dla Polski, to jest walka Polski o niepodległość z PiSem, bo tak, tak to w tej chwili wygląda, bez żadnych upiększeń. Musicie się zdecydować. Czy chcecie, żeby było ładnie, czy chcecie, żeby było skutecznie. Ponieważ w dorosłym życiu bywa tak, ale bardzo rzadko, że jest i ładnie, i skutecznie, i wszystko tak jak trzeba, i nikt nie ma żadnych zastrzeżeń, i wszystko wszystkim się podoba.
Jeżeli jesteście dorosłymi ludźmi, to musicie podjąć decyzję w tym momencie, przed wyborami, na czym Wam zależy. Czy zależy Wam na tym, żeby opozycja maksymalnie, jak to tylko jest możliwe w dzisiejszych warunkach, zjednoczyła się i wygrała wybory, ponieważ ordynacja D'Hondta, według której rozdzielane są mandaty po wyborach, premiuje jedność, daje premię za jedność i daje premię zwycięzcom. Ten, kto zwycięża, bierze więcej mandatów, nie tylko te, które sam dostał, ale także tych partyjek, które dostały mniejszą liczbę głosów, a weszły do Sejmu. Taki mamy system i tego teraz nie zmienimy i nie przeskoczymy. I w tym systemie z PiS-em trzeba po prostu wygrać. Nawet jeśli się wygra rzutem na taśmę niewielką liczbą głosów, to trzeba wygrać, bo wtedy dostanie się więcej mandatów i będzie można utworzyć rząd. Tyle. Nie ma tu niczego innego. Tusk robi wszystko, żeby wygrać. Wziął na listy Giertycha, jak sądzę, z tego powodu, że Giertych bardzo skutecznie zadziała w poprzednio chwilę temu opisany przeze mnie sposób na Jarosława Kaczyńskiego. Po drugie dlatego, że to temat, który będzie rozgrzewał emocje, zmuszał do kibicowania, ale też przykrywał rozmaite próby zmiany tematów przez PiS. PiS jest w tym dobry. Kiedy jest jakaś afera, kiedy jest jakaś nieprawidłowość, umiejętnie zmienia tematy. Giertych pomoże temu przeciwdziałać. Tusk jest teraz jedynym politykiem, który potrafi przeciwstawić się PiSowi w obszarze zmiany narracji. To Tusk narzuca tematy, a PiS za nim podąża. Takiej sytuacji nikt z opozycji nie potrafił wytworzyć. Takiej sytuacji nie było od wielu lat, gdzie PiS właściwie nie miał konkurencji w narzucaniu narracji, w mówieniu do ludzi, w zaskakiwaniu przeciwnika politycznego swoimi ruchami. Dopiero Tusk dał temu odpór. Ba, przejął inicjatywę i to teraz PiS musi za nim nadążyć. To nie jest tak, jak czasami zwłaszcza pisowcy mi zarzucają, że pani Eliza uwielbia Tuska, jest stronnicza. Nie, to zupełnie <laughs> nie o to chodzi, bo ci, którzy śledzą nie od roku, tylko od dekad moją działalność publicystyczną, wiedzą, że Tuska krytykowałam bardzo ostro, że opozycję krytykowałam i krytykuję, jeśli trzeba, bardzo ostro. Ale po pierwsze teraz działa PiS, po drugie wbrew temu, co Hołownia powiedział na kampusie, co jest już chyba ostatecznym dowodem, że jest agentem PiS, jeśli nie świadomym, to nieświadomym, odsyłam do mojego filmu Hołownia agentem PiS. A, Hołownia powiedział, że są dwie strony politycznego sporu i to jest nieprawda. To jest ta retoryka, którą posługuje się PiS, asymetryści, czyli tacy ukryci agenci PiS w różnych punktach węzłowych polityki i publicystyki powtarzają. Nie ma dwóch stron politycznego sporu. Jest Polska i Polacy, którzy chcą żyć demokratycznie i godnie, kontra PiS, który jest już partią autorytarną, a Kaczyński de facto jest dyktatorem. I Polska walczy teraz z PiS-em o swoje przetrwanie jako demokracja, ponieważ kiedy PiS wygra, wyprowadzi nas z Unii Europejskiej. Po prostu. Przejdziemy na wschód, przejdziemy do Putina, przejdziemy do wschodnich rozwiązań prawnych, staniemy się znowu częścią czegoś w rodzaju współczesnego Układu Warszawskiego, a cały nowoczesny świat odjedzie nam, nie tylko z pociągiem, ale i z peronem. Takie są fakty, tak uważam. I nikt, kto uważnie śledzi polską politykę, no nie może temu zaprzeczyć. Po prostu faktom nie można zaprzeczyć. Można o nich dyskutować, ale nie można mieć własnych faktów. Niektórzy uważali, że PiS się wycofa z komisji LexTusk. Jak wiecie, ja tak nie uważałam, ponieważ to jest... PiS oczywiście swoją metodą się przyczaił, kiedy była zmasowana krytyka. PiS udał, że się wycofuje, ale potem zaatakował. Zaatakował nie tylko dlatego, że to będzie narzędzie polityczne, narzędzie siania propagandy, ale zaatakował e, także dlatego, że to jest kolejne pole sporu z Unią Europejską. I tym publicystom, którzy w zdumionym takim tonie piszą, no jak PiS może otwierać kolejne pole konfliktu z Unią Europejską, tak jakby PiS robił to nieświadomie i z głupoty, odpowiadam, PiS nie robi tego nieświadomie i z głupoty. PiS celowo otwiera kolejne pola konfliktu z Komisją Europejską, z Unią Europejską, ponieważ celem PiSu jest wyprowadzenie nas z Unii. I to, co wy niektórzy uważacie za wypadek przy pracy czy głupotę PiSu, jest świadomym działaniem PiSu. PiS chce osiągnąć cel. Skład hańby, jak słusznie mówi opozycja do komisji LexTusk, został ustalony. Oczywiście składa się z osób, z których każda zasługuje na nie tylko największe potępienie, jak to napisał jeden z internautów, ten psycholog, i ostracyzm społeczny, ale myślę, że również niektórzy z tych ludzi zasługują na dostanie się pod lupę sprawiedliwego, prawdziwego prawa i prawdziwej, nieupolitycznionej prokuratury. W najlepszym wypadku są to ludzie niezasługujący na szacunek, którzy dopuścili się bardzo szemranych posunięć. Zastępca dyrektora Wojskowego Biura Historycznego Łukasz Cięgotura. Historyk i współautor serialu Reset z T V P Sławomir Cenckiewicz. Kto śledzi Cenckiewicza na Twitterze, temu już nic nie trzeba mówić.
Ekspert K P R M do spraw bezpieczeństwa Michał Wojnowski, były szef delegatury C B A w Rzeszowie, a obecnie członek Trybunału Stanu Marek Czeszkiewicz. Przewodniczący Rady do Spraw Bezpieczeństwa i Obronności Przemysław Żurawski, vel Grajewski. Były pracownik I P N Marek Szymaniak, wicedyrektor Rządowego Departamentu Bezpieczeństwa Arkadiusz Puławski, były szef Służby Wywiadu Wojskowego Andrzej Kowalski, doradca społeczny prezydenta Andrzeja Dudy i doradca szefa Biura Bezpieczeństwa Narodowego Andrzej Zybertowicz. Znamy wypowiedzi pana profesora i jego działalność przecież bardzo dobrze. Jak pisze ten psycholog, nie zdziwię się, cytuję go teraz, jeśli za kilka lat połowa z nich będzie miała zarzuty współpracy z rosyjskim wywiadem. Może będzie miała, może nie będzie miała, a ja tutaj za Państwa nie będę odrabiać lekcji, ale jak sobie każdą z tych osób wpiszecie w wyszukiwarkę, co w dzisiejszych czasach nie jest przedsięwzięciem trudnym, i po prostu sprawdzicie, tak jak generała Kowalskiego, byłego szefa służby wywiadu wojskowego, który tytułował Misiewicza ministrem, instruował innych generałów, że tak trzeba, to znajdziecie takie i dużo, dużo poważniejsze rzeczy. Przypominam Wam tylko, o czym też mówiłam i odsyłam do mojego filmu LexTusk, który jest na kanale, że te osoby są tylko z PiSu i są powiązane z PiSem, w tym sensie są tylko z PiSu, będą miały władzę, która jest władzą całkowicie totalną i niekonstytucyjną. Te osoby, bo to ciało jest całkowicie bezprawne zdaniem ekspertów, ono łamie, narusza w wielu punktach polską konstytucję. W sposób, który jak, nawet, nawet jak na ten rząd jest i ten Sejm pisowski jest absolutnym już szorowaniem po dnie. Nie ma tu mowy o żadnej demokracji. Dedykuję to ludziom, którzy ciągle są tacy. Odsyłam do Super Expressu Biedrzyckiej, w którym wystąpiłam ostatnio. Są tacy, którzy uważają, że dyktatury wciąż nie ma. Którzy uważają, że dyktatura nie jest procesem, tylko staje się z poniedziałku na wtorek, a jeśli nie stała się z poniedziałku na wtorek, to dyktatury nie ma i nigdy o dyktaturze nie czytali, nie mają wiedzy, nie wiedzą, jak się stają dyktatury, nie wiedzą, jakie zachodzą wtedy i w jakim czasie zjawiska polityczne i społeczne. Ale nieważne. Ci ludzie, ta dziewiątka z LexTusk, będą mieli zupełnie bezprawne uprawnienia prokuratora, sędziego, będą mogli nakładać kary, będą mogli prowadzić dochodzenia, będą mogli pozbawiać ludzi praw obywatelskich, włącznie z pozbawieniem praw publicznych na dziesięć lat. To jest olbrzymia władza nad ludźmi i oni sami nikomu nie będą podlegać. Komisji LexTusk nikt nie będzie kontrolował. Są oczywiście teoretycznie w ustawie zapisane mechanizmy kontroli, ale jeśli będzie rządzić PiS, to swoi będą kontrolować swoich, czyli tak naprawdę nikt ich nie będzie kontrolował, będą niekontrolowalni.
To chcę powiedzieć również panu Szymonowi Hołowni, który twierdzi, że Polska to jest normalna demokracja, w której są dwie strony sporu politycznego i po prostu trzeba ze spokojem prowadzić kampanię. Ci, którzy teraz mówią, obrażają się, nie zagłosuję na Giertycha, nie zrobię tego, nie zrobię tamtego, to nie jest czas na takie rzeczy. Nigdy nie jest tak, ani w demokracji, ani w dorosłości, że każdy z każdym się będzie zgadzał, ale dorośli ludzie potrafią zjednoczyć się wokół wspólnego celu. Ja już mówiłam o tym i powtórzę tylko dosłownie jednozdaniowo, że współpraca i jedna lista opozycyjna absolutnie nie oznacza, że wszyscy muszą być tacy sami i wierzyć w to samo. To zupełnie nie o to chodzi. Chodzi o to, że ludzie, o których wiemy, że są różni i mogą, bo dlaczego nie, patrzeć różnie na różne sprawy, mając jakiś określony cel, na przykład wygranie wyborów i zdobycie większości w Sejmie, odsunięcie PiSu od władzy i przywrócenie w Polsce demokracji, żebyśmy wszyscy mogli przestać siedzieć na bombie zegarowej, żebyśmy mogli odetchnąć, że nie zamienimy się w Białoruś, żebyśmy mogli wszyscy żyć spokojnie. To jest cel. No więc jeżeli Państwo uważacie, że po drodze najważniejsze jest bicie się nawzajem i podgryzanie się nawzajem i drobne złośliwości, bo ktoś tam coś tam dwadzieścia lat temu czy piętnaście lat temu powiedział i nieważne, że od lat robi co innego, ale ja się teraz zemszczę, na złość babci odmrożę sobie uszy, na złość babci pójdę zagłosować na partyjkę, która nie ma żadnych szans być może przekroczyć progu wyborczego. Każdy taki głos, to chcę Wam powiedzieć, jest głosem oddanym na PiS. Metoda D'Hondta, poczytajcie o tym. Każdy głos nie oddany na największą partię opozycyjną, na największą listę opozycyjną jest głosem oddanym na PiS, bo jeżeli wygra PiS, to zgodnie z metodą D'Hondta dostanie głosy tych wszystkich małych partyjek, nieważne co tam one sobie głoszą. PiS dostanie ich głosy w metodzie D'Hondta. One zasilą liczbę mandatów PiSu. Więc szanowni, tu nie ma filozofii, tu trzeba wygrać. Warto mieć priorytety, warto wiedzieć, co jest ważne, a co jest nieważne. Bardzo mocno wspieram grupę internautów zwanych Silnymi Razem, ale też y, tych, którzy się posługują hashtagiem, hashtagiem czwarta pseudowładza, choć sama jestem dziennikarką. Nie boję się o siebie i o swój zawód, bo widzę, że wielu dziennikarzy boi się Silnych Razem, ponieważ No boją się o swój zawód, tak? Boją się, że stracą tę nieuprawnioną, coraz częściej to widać, chociażby po sondażach zaufania, w których nie, to nie silni razem, nie ludzie, którzy umieszczają hashtag czwarta pseudowładza, to obywatele mówią, że nie mają zaufania do zawodu dziennikarza, bo zawód dziennikarza dołuje w sondażach zaufania społecznego i słusznie, że dołuje, ponieważ jak Wam również powiedziałam w jednym z poprzednich filmów, obejrzyjcie, zachęcam, ponieważ naszym obowiązkiem jako dziennikarzy było usłyszeć i zobaczyć zło, jak ono zaczęło się dziać na początku. Na końcu każdy je zobaczy. Jak już czołgi wyjadą na ulicę i zaczną wsadzać do więzień i zlikwidują wolne media, to już każdy to zło zobaczy. Do tego nie trzeba być dziennikarzem. Rolą prawdziwych dziennikarzy było zobaczyć je na początku i niektórzy je zobaczyli, a niektórzy nie. I ci, którzy go nie zobaczyli, dziś broniąc siebie, atakują inteligentnych, bystrych internautów, punktują je za to, że tam, nie wiem, na trzy i pół tysiąca tweetów ktoś trzynaście razy zaklął. Naprawdę? Serio? Bo się boją o utratę swojego monopolu, który i tak stracą, bo idzie era nowych mediów i idą czasy, w którym nie będzie się liczyło to, że ktoś cię umieścił w jakichś mediach i masz tytuł dziennikarza na wizytówce, tylko będzie się liczyło to, jak bystrym obserwatorem rzeczywistości jesteś. Czy trafiasz w sedno, czy umiesz nazywać sprawy po imieniu, czy jesteś autentyczny i uczciwy wobec swoich odbiorców, bo to jest istota pracy dziennikarskiej, a także to, żeby umieć mówić prawdę i żeby umieć patrzeć na rzeczy z wielu różnych perspektyw. Jeśli internauci to potrafią, to dziennikarze też powinni. Dlatego sądzę, że prawdziwi dziennikarze nie boją się internautów, nie boją się ich trafnych komentarzy, ponieważ sami też to potrafią i postrzegają takich ludzi jako sprzymierzeńców. Tylko ci, którzy czują, że schrzanili swoją robotę, że nie zobaczyli zła, nie powiedzieli o nim wtedy, kiedy zaczynało się dziać, kiedy mieli obowiązek, albo ze strachu, z konformizmu, z wygody, z nadziei na pieniądze, na dodatkowe zarobki, nie mówili tego, co widzą, ci ludzie nie zasługują na miano dziennikarzy, bo nimi nie są. Są media workerami, są pracownikami redakcji. Ja myślę, że bardzo wiele się w tych wyborach rozstrzygnie, także bardzo wiele zawodów, sędziowie także, oni in plus, pokaże, jak wygląda prawda o nich, pokaże, kim są. O ile kiedyś mówiłam Państwu, że sędziowie zaskoczyli mnie bardzo pozytywnie, bardzo, ale i z nimi już zapowiedział Jarosław Kaczyński. Jak wygramy wybory, powiedział Kaczyński, to będzie koniec, nie zatrzymają nas. To oznacza, że zwolnią wszystkich sędziów i zatrudnią swoich.
Ale stan sędziowski zachował się bardzo godnie. Niestety stan dziennikarski godnie się nie zachował, ale jest jeszcze czas, żeby się zrehabilitować. I jeżeli ktoś jest dziennikarzem, to zrobi to. Będzie mówił prawdę, nie będzie się bał, a nawet nie inaczej. Będzie się bał, bo my się wszyscy boimy. Ja się boję, każdy się boi. No, nie jesteśmy nienormalni, boimy się, wiemy, co autorytarna władza może z nami zrobić, ale mimo tego strachu trzeba mówić prawdę. Na koniec to, o czym zrobiłam dziś wpis na Twitterze. Dziennikarz jest ścigany za wpis o Glapińskim. Badania psychiatryczne, opinie biegłych, przesłuchania, ściąganie bilingów. Takie działania podjęła prokuratura wobec dziennikarza Leszka Kraskowskiego. Powód ujawnił dokument z częściowo nieaktualnymi danymi prezesa N B P Adama Glapińskiego. W dodatku grozi mu za to dwa lata więzienia. Chcę Wam powiedzieć wszystkim, którzy uważacie, że nie ma dyktatury, że to jest nic w porównaniu do tego, co się będzie działo nie tylko z dziennikarzami, ale z każdym, także z tymi internaut-, internautami dzielnymi, którzy potrafią komentować po wyborach. I ja nie grożę, ja ostrzegam, to chcę Państwu powiedzieć. Dziękuję, że jesteście, dziękuję, że wspieracie moje niezależne dziennikarstwo na Patronite. Zachęcam, żebyście to robili, ponieważ jeżeli moja praca Was wspiera, jestem wdzięczna, jeśli wspieracie ją również. To jest po prostu moja praca i tak to wygląda. Jak wiecie, nie ma w tej chwili zbyt wielkiego pola dla wolnych mediów, ale dziękuję też tych, tym, którzy subskrybują, komentują, wspierają mnie na kanale YouTube, podają dalej, lajkują. To wszystko się liczy. To wszystko nie tylko zwiększa zasięgi, a więc pozwala, nie chodzi o moje ego, chodzi o to, żeby dotrzeć z treściami do jak największej liczby odbiorców, ale to też pozwala tworzyć takie prawdziwe, alternatywne dla rządowej propagandy ośrodki dyskusji społecznej. Musimy sobie radzić ze wszczynaniem tej dyskusji publicystycznej, publicznej poza telewizjami, zwłaszcza T V P, no bo tutaj nie mamy szans się przebić, bo tutaj jest oficjalna narracja. Tyle. Naprawdę dziękuję, że jesteście. Piszcie do mnie na eliza kropka michalik małpa nowy świat kropka online. Piszcie na Patronite, jako moi patroni możecie to robić. Przypominam, że trzeciego września moi patroni, którzy najpierw zostaną moimi patronami, a potem zapiszą się do grupy patronów Eliza Michalik na Facebooku, wezmą udział w webinarze, który poprowadzę o manipulacji w komunikacji. Do zobaczenia za kilka dni.